Tam, gdzie milczą zdjęcia. Kiedy otworzyła bramę, zaskrzypiała tak samo jak przed laty. Wszystko tu pachniało kurzem, starym drewnem i zapomnieniem. Dom dzieciństwa stał na uboczu, ukryty w cieniu wysokich świerków. Marta nie była tu od lat, a teraz wracała sama, z urną ojca w plecaku. Przekraczając próg, poczuła, jakby czas stanął w miejscu. Zegary w każdym pokoju zatrzymały się na innej godzinie, jakby dom nigdy nie mógł zdecydować, który moment ma zatrzymać na zawsze. Kurz osiadł grubą warstwą na meblach, a powietrze było tak gęste, że aż ciężko się oddychało. Marta włączyła światło w salonie. Żółta, przygasła żarówka oświetliła znajome kształty. Stary fotel ojca, regały z książkami, porzucone w kącie puste ramki na zdjęcia. Pamiętała je wszystkie. Każdy mebel, każda rysa na podłodze miała swoje znaczenie. Tu upadł kiedyś kubek z kakao, tam wbity gwoździk od dziecięcego bujaka. Zostawiła urnę na stole i usiadła w fotelu. Nie była gotowa. Nie wiedziała nawet, co powinna poczuć. Żalu nie było, tylko zmęczenie i jakaś trudna do opisania pustka. Na strych weszła wieczorem, szukając koca. Strych pachniał wilgocią i kurzem. Półmrok był gęsty, ledwo co rozpraszała go latarka w telefonie. To właśnie wtedy zobaczyła pudło. Było zwykłe, kartonowe, owinięte sznurkiem. Na wierzchu leżał stary aparat fotograficzny. Znała go. Ojciec robił nim zdjęcia, gdy była dzieckiem. Ale przecież dawno się zepsuł. Pamiętała, jak go wyrzucili. A jednak był tutaj. Ostrożnie podniosła wieko. W środku leżały setki fotografii. Nie w albumach, a luzem, nieuporządkowane. Sięgnęła po pierwsze z brzegu. Na zdjęciu była ona sama. Miała może sześć lat. Stała na tle tego domu, trzymała za rękę matkę, tylko że matka patrzyła w obiektyw z wyraźnym lękiem w oczach. Przewróciła fotografię. Z tyłu znajomym pismem ojca widniała data czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Ale tego dnia była przecież na obozie harcerskim. Nie mogła być tutaj. Wzięła następną. Znów ona już starsza. Może dziesięć lat. Stała w kuchni obok ojca. Kłopot w tym, że ojciec na tym zdjęciu miał na szyi opatrunek. Dokładnie taki sam jak wtedy, gdy wrócił ze szpitala po operacji. Ale operację miał przecież w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. A z tyłu zdjęcia znów było napisane tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy.
Marta zaczęła nerwowo przeglądać kolejne zdjęcia. Każde z nich pokazywało sceny, które nigdy się nie wydarzyły. Ludzie, których nie znała, stali obok niej w jej własnym domu. Twarze były zamazane, jakby ktoś specjalnie przetarł obiektyw. A potem trafiła na jedno zdjęcie, od którego zrobiło jej się zimno. To była ona, dorosła. Siedziała w tym samym fotelu, w którym usiadła kilka godzin wcześniej. Na kolanach trzymała aparat. Patrzyła prosto w obiektyw, a za nią stał ojciec. Nie, nie mogła tego pamiętać. Przecież ojciec nie żył, a jednak fotografia była. Z tyłu była data. trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzisiejszy dzień. Marta wypuściła aparat z rąk. Coś skrzypnęło w ciemności. Odwróciła się. Strych był pusty, ale aparat leżący na podłodze zrobił kolejne zdjęcie. Negatywy. Następnego ranka Marta zbudziła się z ciężką głową. Przysięgłaby, że słyszała w nocy kroki na strychu, ale przecież była tu sama. W słabym porannym świetle dom wyglądał jeszcze bardziej opuszczony. Postanowiła wrócić na strych. Musiała zrozumieć, co się wydarzyło. Aparat leżał tam, gdzie go upuściła. Obok niego klisze. Stare rolki filmu fotograficznego. Każda szczelnie owinięta. Zeszła na dół i zaczęła przeszukiwać szuflady. W jednej z nich znalazła małe, zakurzone laboratorium fotograficzne ojca. Powiązane gumkami koperty z negatywami, powiększalnik, kuwety do wywoływania zdjęć. Przez pół dnia walczyła z odtwarzaniem starego sprzętu. W końcu udało się. Prześwietliła pierwszą rolkę. Na negatywach były sceny, których nie potrafiła umiejscowić w czasie. Ludzie w dziwnych ubraniach, jakby z innej epoki. Kogoś jednak rozpoznała. Siebie. Była na każdym zdjęciu. Raz jako dziecko, raz jako dorosła, raz stała w ogrodzie, innym razem w kuchni. Zawsze jednak obok niej stał ojciec. Z tą różnicą, że im dalej przewijała kliszę, tym mniej on przypominał człowieka. Twarz była coraz bardziej zamazana, ciało wydłużone, jakby rozmyte, a na końcu każdej rolki było to samo zdjęcie. Marta w swoim pokoju, w tym domu. Na kolanach trzyma aparat, a zza jej pleców wyłania się cień. Kształt przypominający sylwetkę ojca, ale wykrzywioną nienaturalnie. Na odwrocie negatywu był napis: Zawsze tu byliśmy, zawsze będziemy. Głosy.
Wieczorem Marta siedziała w kuchni, popijając chłodną herbatę. Myśli kłębiły się w głowie jak splątane nici, których nie potrafiła rozplątać. Próbowała sobie przypomnieć, kiedy ojciec ostatni raz używał aparatu i dlaczego w ogóle go zachował, skoro wyrzucili go razem. W pewnym momencie usłyszała coś jeszcze. Szept. Cichy, ledwie słyszalny, jak oddech w pustym pokoju. Podniosła głowę. Dźwięk dobiegał z salonu. Ostrożnie wstała i ruszyła tam powoli. Każdy krok skrzypiał, jakby dom nie chciał jej tam wpuścić. W salonie panowała cisza, ale gdy tylko przestawała się poruszać, słyszała go znowu. Szept, jakby ktoś wypowiadał jej imię. Zadrżała. Źródło dźwięku było tuż przy fotelu. Tam, gdzie poprzedniego dnia znalazła zdjęcie siebie z ojcem. Ale teraz leżało tam coś innego, kolejna fotografia. Nie przypominała jednak innych. Była świeża, wyraźna. Na zdjęciu była ona. Spała w swoim dawnym dziecięcym pokoju, przykryta kocem, ale przecież nie robiła sobie takiego zdjęcia. W rogu fotografii widniał rozmazany cień. Kształt człowieka pochylonego nad jej śpiącym ciałem. W tej samej chwili rozległo się pukanie. Raz. Drugi raz. Trzeci. Z sufitu. Prosto ze strychu. Marta cofnęła się o krok, ale wtedy usłyszała kroki. Ktoś powoli chodził po strychu. Kroki były nieregularne, jak gdy jedna noga ciągnęła się za ciałem. Wiedziała, że powinna uciekać, ale coś ją zatrzymywało, jakby dom nie pozwalał. Zebrała się jednak na odwagę i chwyciła latarkę. Weszła na schody prowadzące na strych. Każdy stopień jęczał pod jej ciężarem. Kroki nad jej głową ustały. Gdy otworzyła właz, powitała ją cisza. Wiązka światła przecinała kurz zawieszony w powietrzu. Nikogo, ale w kącie coś się poruszyło. Podeszła bliżej i zobaczyła lustro. Duże, stojące lustro, które pamiętała z dzieciństwa. Zawsze stało na strychu. Kiedy była mała, ojciec zabronił jej się w nim przeglądać. Mówił, że jest pęknięte w środku. Teraz rozumiała, co miał na myśli. W tafli lustra nie odbijała się ona. W odbiciu stał ktoś inny. Ojciec, a raczej coś, co miało jego twarz. Zdeformowaną, rozciągniętą, z oczami jak czarne dziury. Stworzenie wyciągnęło rękę do niej. I wtedy ona zrobiła krok do przodu.
Latarka wypadła jej z rąk i potoczyła się po podłodze. W ostatnim błysku światła widziała, jak cień ojca wychodzi z lustra. Zrobiło się ciemno, ale słyszała jego głos. Marta, przecież jesteśmy rodziną. Rodzina musi być razem. Potem zemdlała. Kiedy się obudziła, leżała na strychu. Lustro było pęknięte, a obok niej aparat. Tym razem nowy, cyfrowy, włączony. Na ekranie migotało jedno zdjęcie. Jej twarz, zrobione kilka minut temu.
Obecność.
Kiedy Marta zeszła ze strychu, czuła, że coś się zmieniło. Powietrze w domu było cięższe, jakby nasycone czymś niewidzialnym. W każdym kącie wyczuwała spojrzenia, choć nikt oprócz niej nie powinien tu być. W kuchni na stole leżały zdjęcia. Te same, które znalazła na strychu, tylko teraz ułożone w równy stos. Na wierzchu znajdowała się fotografia jej matki. Matka patrzyła w obiektyw z tym samym lękiem, który Marta pamiętała z dzieciństwa, choć nie potrafiła wyjaśnić, skąd to wspomnienie. Z tyłu zdjęcia pojawił się nowy napis. Ktoś dopisał go świeżym tuszem. Zrób zdjęcie lustra, zobaczysz prawdę. Marta wzięła cyfrowy aparat i wróciła na strych. Lustro wciąż stało tam, pęknięte, ale nienaruszone. Skierowała obiektyw na taflę i nacisnęła spust. Gdy spojrzała na ekran, zamarła. Na fotografii w odbiciu lustra stała cała jej rodzina. Matka, ojciec, a nawet ona sama, dziecko i dorosła naraz. Obok nich ktoś jeszcze. Cień o nieokreślonych kształtach. Miał twarz rozmytą, jakby pochodziła z innego wymiaru. Istota ta trzymała wszystkich za ramiona, jakby pozowali wspólnie do zdjęcia rodzinnego. W rzeczywistości jednak lustro odbijało tylko pustkę. Marta próbowała zrobić kolejne zdjęcie, ale aparat odmówił posłuszeństwa. Bateria, choć przed chwilą pełna, była kompletnie wyczerpana. Kiedy odwróciła się, dostrzegła nowy szczegół. Na ścianie strychu ktoś powiesił zdjęcie. Nie pamiętała, by je tam wcześniej widziała. Była na nim ona, śpiąca jak na poprzedniej fotografii. Ale tym razem wokół jej ciała rozciągała się pajęczyna czarnych nici, a zza niej wyłaniała się twarz ojca. Czas już wrócić do nas, Marto, powiedział głos za jej plecami. Odwróciła się gwałtownie. Nikogo.
Pobiegła na dół. Serce waliło jej jak młot, ale gdy tylko postawiła nogę na ostatnim stopniu, usłyszała pstryk. Aparat. Ktoś zrobił jej zdjęcie. Odwróciła się, ale zamiast człowieka zobaczyła siebie. Dziecko, sześcioletnią Martę. Stała na schodach, trzymając stary aparat ojca. Uśmiechała się, ale jej oczy były puste. Dziewczynka odwróciła się i wbiegła z powrotem na strych. Marta rzuciła się za nią, ale gdy dotarła na górę, strych był pusty. Na podłodze leżała tylko kolejna fotografia. Marta i jej dziecięca wersja, obie stoją na strychu, uśmiechnięte. Za nimi ciemna postać z twarzą ojca. Pod spodem napis: Jeszcze jedno zdjęcie i wrócisz na zawsze. Marta upadła na kolana. Wszystko w niej krzyczało, by stąd uciekać, ale nogi odmówiły posłuszeństwa. Czuła, jak dom ją wciąga, jak ściany przybliżają się niepostrzeżenie. Wtedy przypomniała sobie o telefonie. Sięgnęła po niego i zrobiła zdjęcie lustra jeszcze raz. Tym razem nie było tam nikogo, tylko odbicie strychu. Ale na zdjęciu w galerii pojawił się nowy plik, niewidoczny wcześniej film. Włączyła go. Na nagraniu była noc. Jej własny pokój. Marta spała, a nad nią pochylała się postać ojca. Jednak jego twarz zmieniała się w coś obcego, plastycznego, jak z miękkiego wosku. Głos z nagrania wyszeptał. Już niedługo, Marto. Zrobimy to ostatnie zdjęcie. Telefon nagle zgasł, a ciemność na strychu stała się jeszcze głębsza. Ślady. Kiedy Marta ocknęła się o świcie, strych był pusty i zimny. Telefon, który wcześniej zgasł, znów działał, jakby nocny film nigdy nie istniał. A jednak pamiętała każde słowo, każdy obraz. Zeszła na dół, ale już na schodach poczuła, że coś jest nie tak. W salonie czekał na nią kolejny stos fotografii. Wszystkie przedstawiały ją samą. W różnych momentach życia, ale w każdym z nich pojawiał się cień. Czasem w oknie, czasem w odbiciu lustra, a czasem bezpośrednio za jej plecami.
Wśród zdjęć znalazła jedno nowe, było świeże, jakby zrobione chwilę temu. Przedstawiało ją, śpiącą na strychu tej nocy. Na odwrocie widniał napis: Jesteś już blisko. Jeszcze tylko jedno ujęcie. Marta poczuła, że jeśli nie ucieknie teraz, zostanie tu na zawsze. Ale coś w niej, jakaś potrzeba zrozumienia kazało jej zostać. Postanowiła sprawdzić cały dom, pokój po pokoju, każdy zakamarek. W starym gabinecie ojca znalazła szafkę zamkniętą na klucz. Po chwili szukania udało się ją otworzyć. W środku leżały zeszyty, notatki i dziennik. Ojciec opisywał w nim swoje badania nad utrwalaniem pamięci. Pisał o fotografiach, które mogą zatrzymać chwilę. Dosłownie. Były tam szkice, diagramy i jedno powtarzające się słowo. Pomiędzy. Ojciec wierzył, że istnieje stan, w którym dusza zawisa między życiem a śmiercią. Fotografując kogoś w takim stanie, można go tam zatrzymać na zawsze. Zeszyt kończył się zdaniem: nie rób ostatniego zdjęcia, jeśli nie chcesz do nas dołączyć. Serce Marty waliło jak młot. Wtedy usłyszała znajome skrzypienie schodów. Ktoś schodził ze strychu. Pobiegła do salonu i zamarła. Na środku pokoju stała jej dziecięca wersja, ta sama, którą widziała wcześniej. Dziewczynka trzymała aparat i patrzyła na Martę pustymi oczami. Czas zrobić ostatnie zdjęcie, powiedziała szeptem. Za nią pojawiła się sylwetka ojca. Jego twarz była już zupełnie rozmazana, przypominała maskę. Z jego ust wydobył się syk. Rodzina musi być razem. Marta cofnęła się, ale za plecami poczuła zimno. Odwróciła się. Na ścianie, której wcześniej nie było, wisiało lustro. W tafli zobaczyła siebie, ale nie była sama. Obok niej stali ojciec i matka. Ich twarze były nieruchome, martwe. Dziewczynka podeszła bliżej z aparatem. Uśmiechnij się, Marto. To już czas. Marta zamknęła oczy. Wtedy przypomniała sobie o jednej rzeczy, o negatywach. Ojciec pisał, że negatywy mogą zatrzymać chwilę. Zerwała się gwałtownie, wyrywając dziecku aparat z rąk. Pobiegła do gabinetu, gdzie zostawiła stare klisze. Znalazła je. Owinęła je wokół siebie, jakby miały ją ochronić. W tym momencie usłyszała głos ojca tuż za sobą. Nie uciekniesz. Już jesteś jedną z nas.
Ale gdy tylko Marta spojrzała na niego przez negatyw, cień się cofnął. Twarz ojca skrzywiła się w bólu, a postać dziewczynki rozpłynęła się jak dym. Negatywy chroniły ją. Były jedynym łącznikiem z rzeczywistością. Wiedziała, że musi zrobić jeszcze jedno zdjęcie, ale tym razem to ona musiała je zrobić. Musiała uchwycić ich wszystkich w lustrze. Wróciła na strych. Aparat w ręku, negatywy owinięte wokół nadgarstków. Stanęła przed lustrem. W tafli pojawili się wszyscy. Matka, ojciec, ona sama, dziecko i dorosła. A między nimi cień. Nacisnęła spust migawki. Błysk. Wszystko zniknęło. Marta stała sama na strychu. Lustro było puste. A aparat? Aparat się rozpadł w jej dłoniach. Zeszła na dół. W salonie nie było już zdjęć. Dom był cichy, jakby nigdy nikogo w nim nie było. Ale gdy spojrzała w ekran telefonu, w galerii pojawiło się jedno nowe zdjęcie. Jej twarz. Uśmiechała się, ale jej oczy były już całkiem puste. Pęknięcie. Marta siedziała na kanapie, trzymając telefon w rękach. Wpatrywała się w swoje zdjęcie, które samo pojawiło się w galerii. Jej twarz była spokojna, uśmiechnięta, ale oczy puste. Jakby zdjęto z niej wszystko, co ludzkie. Wiedziała, że to nie koniec. Czuła, że dom jej nie wypuści. A jednak cisza, która zapanowała, była inna niż wcześniej. Cięższa. Ostateczna. Podniosła się powoli. W każdym kącie domu czuła czyjąś obecność, ale nikt nie wychodził z cienia. Ściany wydawały się cieńsze, jakby oddzielały ją od czegoś, czego nie chciała zobaczyć. Poszła do łazienki. Spojrzała w lustro. Odbicie patrzyło na nią tak, jakby miało dość. Nagle, bez jej ruchu, odbicie się uśmiechnęło. I wtedy Marta zrozumiała. To nie ona patrzyła z lustra. Przerażona cofnęła się, ale lustro nie zostało w tyle. Odbicie ruszyło za nią, choć ona się nie poruszała. Z łazienki wybiegła do salonu. Telefon w jej dłoniach znów sam się odblokował. Na ekranie pojawiła się seria zdjęć robionych jedno po drugim. Na każdym kadrze była ona, ale nie w pozycji, w której stała, jakby ktoś inny jej używał. Ostatnie zdjęcie przedstawiało ją stojącą nieruchomo przy lustrze w łazience. Pod spodem pojawił się napis: Pomiędzy już nie istnieje. Przeszłaś.
Zapanowała cisza, głęboka jak nigdy wcześniej. Marta poczuła chłód przenikający skórę. Jej własne ruchy zaczęły być obce, jakby nie ona nimi kierowała. Ręka uniosła się nieposłusznie, telefon w niej drgał, jakby coś próbowało ją kontrolować. Zrób to zdjęcie, usłyszała w głowie głos ojca. Próbowała walczyć, ale ciało jej nie słuchało. Wstała, powoli, i skierowała telefon przed siebie. W obiektywie zobaczyła siebie, ale ta ona była martwa w oczach. Nacisnęła migawkę. Błysk. W tym momencie coś pękło. Dźwięk jak łamanie szkła. Krzyk, który nie miał źródła, tylko wypełnił cały dom. Telefon wypadł jej z rąk. Zemdlała. Kiedy się ocknęła, była noc. Dom był pusty, ale wszystko było inne. Powietrze wydawało się gęstsze, kolory przygaszone, jakby światło nie mogło tu wejść. Marta spojrzała na swoje dłonie. Skóra była chłodna, niemal przeźroczysta. W lustrze żadnego odbicia. Próbowała mówić, ale z jej ust nie wydobył się żaden dźwięk. I wtedy zrozumiała. Zrobiła ostatnie zdjęcie. Przeszła na drugą stronę. Ale dom nie był pusty. W kącie salonu stała dziewczynka z aparatem. Uśmiechała się. Teraz ty musisz robić zdjęcia, powiedziała. I zniknęła. Marta została sama. W domu, gdzie każdy cień miał swoją historię, a każdy pokój pamiętał tych, którzy próbowali uciec. Ale nikt nie uciekł. W ciszy usłyszała skrzypienie schodów. Ktoś wchodził na strych. I wtedy Marta poczuła, że musi tam pójść, bo gdzieś tam czekało kolejne zdjęcie, które trzeba było zrobić.